Technologia wyprzedzała i zawsze będzie wyprzedzała regulacje. Jeżeli chcemy, żeby się rozwijała, nie możemy jej zamknąć w jakimś miejscu, z którego nie wyjdzie. Technologia musi się rozwijać obok, a regulatorzy, legislatorzy muszą wyobrażać sobie jej wpływ na życie człowieka. Dobrze, że mamy takie akty jak A I Act, jak Krajowy System Cyberbezpieczeństwa czy Digital Services Act, bo one regulują to, co już dzisiaj jest ważne, czyli wpływ na życie człowieka, ograniczanie dezinformacji, jej skutków, większe cyberbezpieczeństwo, czy w przypadku sztucznej inteligencji decydowanie człowieka i niewykorzystywanie na przykład, e, scoringu do tego, żeby obliczać, co człowiek może albo czego człowiek nie może. Ale to wszystko oznacza jedno. Musimy wprowadzać balans pomiędzy regulacją a życiem. Nie pozwolić też na to, żeby zamknąć firmy, startupy, żeby się nie rozwijały i całkowicie je przeregulować. Zresztą w Europie jest za dużo dzisiaj regulacji i mam takie wrażenie, że często ludzie stąd uciekają, bo Europa jest przeregulowana, bo na przykład tam, gdzie kwitnie dzisiaj biznes, to tam nie ma tych wszystkich regulacji. I trzeba balans pomiędzy tym, tym wszystkim znaleźć i właśnie to robi Ministerstwo Cyfryzacji.